Widzowie M jak miłość z pewnością nadal mają w pamięci występy młodziutkiej Weroniki Wachowskiej, która przez lata wcielała się w postać Ani Wojciechowskiej. Od zakończenia przygody aktorki z Emką minęło już 7 lat. Przez ten czas Weronika Wachowska mocno się zmieniła. Tak dziś wygląda Ania Wojciechowska z M jak miłość. Postaci Ani Wojciechowskiej z pewnością nie trzeba przedstawiać widzom M jak miłość. Bohaterka, w którą wcielała się wówczas młodziutka Weronika Wachowska, przeżyła dramatyczne chwile. Córka Marty i nieżyjącego Norberta, którą Andrzej Budzyński uznał za własne dziecko, była świadkiem zabójstwa w lesie w Grabinie, przeżyła traumę po rozwodzie rodziców, aż wreszcie zdecydowała się wyjechać z matką za granicę. W 2017 roku, po 4 latach, WeronikaWachowska pożegnała się z rolą Ani Wojciechowskiej i została zastąpiona przez Gabrielę Świerczyńską. Jak od tego czasu zmieniła się serialowa Ania? Dziś Weronika Wachowska ma już skończone 18 lat i w niczym nie przypomina uroczej, wrażliwej dziewczynki, którą widzowie M jak miłość pamiętają z ekranu. Od odejścia młodziutkiej aktorki z Emki minęło już 6 lat i na najnowszych zdjęciach z trudem można ją rozpoznać. Choć Weronika dość rzadko publikuje w mediach społecznościowych swoje prywatne zdjęcia, to jeśli już to robi, to wygląda na nich bardzo naturalnie i dziewczęco. Mimo iż znacznie wydoroślała, to nadal ma cudne piegi i charakterystyczne rude włosy. Nie tak dawno widzowie mieli okazję oglądać dojrzałą już Weronikę Wachowską w serialu Lulu, który był emitowany na antenie telewizji Polsat. W galerii znajdziecie więcej zdjęć Weroniki Wachowskiej. Zobaczcie, jak się zmieniła.